Cześć Instagram, YouTube, Facebook. Nie wiem, gdzie dam to nagranie. Przezorny zawsze ubezpieczony, dlatego witamy Was wszystkich. Jesteśmy w Warszawie na szkoleniu z Radkiem. Skuteczna redukcja tkanki tłuszczowej. Jest to szkolenie, które szczególnie nas interesuje. Powinno również Was. Wakacje tuż, tuż, a na ulicy pełno tusz. <laughs> Dobre. Ten żart był tak słaby, że aż telefon padnął. Padł. Jesteśmy dwudziestą siódmą godzinę bez snu. E, szybkie ładowanie i telefonu, i siebie. Jesteśmy na miejscu w Golden Plaza, coś tam, coś tam.
Warsaw City Center.
No właśnie. Będzie ogólnie dzisiaj ciężkie to nagranie, ale zabieramy Was ze sobą. Pozdro.
Jest tablica. I jest jedzenie.
<laughs> Zacznę to nagranie jak typowego vloga. Jesteśmy trzydziestą siódmą godzinę bez snu. Sponsorem w ogóle dzisiejszego programu jest, są no, Monsterki Energetyki, bez lokowania produktów.
Monster, Monster, <laughs> energetyk.
Jak po szkoleniu.
No co, no Rada jak zwykle, klasa pełna w sobie, mega duża e, dawka informacji, szczegółów, e, ciekawych porad i zagadnień, jak skutecznie, bezinwazyjnie i bezboleśnie przejść ten najokre-, najcięższy okres redukcji, także
Drugi etap szkolenia dotyczył ostatnich dni przed zawodami, ale tego dowiecie się już u mnie na zajęciach i u kolegi.
albo mnie. Także pozdrawiamy.
Pozdrowienia z Warszawy, widzimy się na miejscu. Szkolenie Warszawy powoli dobiega końca, wracamy właśnie powoli do Krakowa.
Ty, dawaj, nasz, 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 nasz. Trzymaj.